Wpłacając minimum osiem czterdzieści na CaseHuga z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z tych czterech kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli wygracie, otrzymacie komunikat na środku ekranu: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym jesteśmy na CaseHugu. Ja na sam start przypomnę Wam tak na szybko, że wchodząc w pierwszy link w opisie otrzymujecie cztery złote oraz dwadzieścia procent bonusu do każdego kolejnego doładowania. Evencik sobie jeszcze zostawimy w spokoju, polecimy sobie z kolejną nową skrzyneczką, którą dzisiaj będzie, zaraz się w sumie przekonamy. Warzone był, ok, nie otwieraliśmy Turbo Wina. Także w dniu dzisiejszym skrzyneczka Turbo Win, dwieście dwadzieścia złotych. No możemy sobie otwierać po dwie, co tu mamy? Włącz tryb szybki. Aha, dobra, nie, nie klikam żadnego trybu szybkiego. Także czterysta czterdzieści złotych na dwa otwarcia i zobaczmy sobie, czy uda nam się tutaj coś ciekawego zarobić, dropnąć. A na sam start zaczynamy od Royal Dropa i dostajemy tutaj Gucika Tiger Tootha, także bardzo ładnie. E, Okej, lecimy sobie dalej e, i tym razem chyba bez profitu. No dobra, stówka straty, ale mogłoby być oczywiście lepiej. E, jeden do jednego, gloczki Bullet Queen także średnio w tym momencie. E, jeden do dwóch, oczywiście lecimy sobie standardowo do dziesięciu punkcików, także e, poczekamy sobie, troszkę nam to zejdzie. E, jeden do czterech, oby oczywiście jak najdłużej nam zeszło, jak lecimy do dziesięciu punkcików. No bo na razie się na to nie zapowiada, żebyśmy tutaj troszkę sobie posiedzieli na tej skrzyneczce. jeden do pięciu, jeden do sześciu, no kurde, fajny początek, nadziei narobił i lipa na razie, jeden do siedmiu. Ja pierdzielę, że my pójdziemy w dwie minuty na Case Battle znowu, to chyba jest jakiś żart. Po trzydzieści złotych za te gloczki. jeden osiem, no i to jest słabe, słabe, słabe. Słabe otwarcie, widzowie. To nie jest kolejna skrzyneczka, która by mi podpadła. No i niestety jeden do dziesięciu kończymy, także udajemy się na Case Battle w takim bądź razie. Nikt nic nie wygrał od poprzedniego odcineczka, ok. A ile was tutaj doładowało sobie z kodzikiem? siedemdziesiąt jeden osób od czwartego czerwca, czyli przez dziewięć dni w sumie siedemdziesiąt osób. No bardzo ładny wynik, tak szczerze wam powiem. Szkoda, że taki ładny wynik nie może być podczas otwierania skrzynek, ale no może zrobimy sobie teraz yy, i tą skrzyneczkę sobie zrobimy na Jokerze, Jokerze znaczy się Jokerze. Yy, Turbo Win yy, i damy ją sobie Kurde, czy ja chcę na piętnaście? No dobra, zaryzykujemy sobie na piętnaście skrzynek. Na trybie Borrow, no co, na czterech graczy sobie damy standardowo i zobaczmy sobie, co to jest w ogóle najdroższego do dropnięcia. Specialist Glovesy yy, Crimson Kimono, ok, także Crimson Kimono może nam polecieć i zaczynamy sobie od y, M P dziewięć jakiejś, a tutaj Isamu dropi sobie sloterka, a my mamy sobie Crimson Kimono właśnie. E, no i jeszcze jednej by było fajnie, jeszcze jednej by było fajnie. E, a teraz zobaczmy sobie, kurde, hotrodziki, e, hot rody i co dalej? E, no na razie nic ciekawego się nie zapowiada. Drugi hot rodzik i tracimy sobie prowadzenie. Tutaj nie dropimy sobie nic. No dobra, czekamy sobie na jakiegoś ciekawszego dropa. Teraz chwilę zwątpiłem, ale dobra, już się skupiamy bardziej. Sześć skrzyneczek do końca. Potencjał na wina jest, ale czy uda nam się to zgarnąć? Okej, są rękawice i znowu dwadzieścia siedem tysięcy, także ładnie. Czy uda nam się to dociągnąć do końca? Tego nie wiem. Ile to jest? dwadzieścia tysięcy różnicy, no, czyli nie mogą mu po prostu polecieć rękawice. Jeżeli polecą mu rękawice, to jest tak zwane G G. A dropią mi teraz jeszcze jakieś rękawice. No i nie zmienia faktu, że jeżeli mu polecą Crimsony, to jest G G, ale jest jednak G G na moją stronę. Yy, także no, czternaście tysięcy sobie wpadło, także ładny dropik, ładny dropik. Yy, selniemy sobie to i zrobimy sobie może jeszcze yy, tym razem na dziesięć skrzyneczek, ale underdoga na zakończenie tego filmu. Yy, nie prywatne, tylko underdog. Yy, za trzy tysiące złotych na spokojnie. Raz, dwa, trzy. I zobaczmy, co tam teraz nam wyleci. Znaczy nie chciałbym generalnie nic sobie dropnąć, bo... Bo co? No bo gram underdoga, tak? O, bardzo fajnie. Karambicik Crimson Web Minimal Wear. Okej, ta Nawaja może być. Ona jakoś mi tutaj za bardzo nie zagrozi w tym momencie. Ale mamy rękawiczki, nasze ukochane Crimson Kimono, także one tutaj nam wszystko popsują. No to co, możemy się powoli żegnać, bo tej bitwy nam się nie uda wygrać. Chociaż dobra, poczekamy, może nadzieję. Bo tutaj poleciał jeszcze Hotrodzik, ja nie widziałem tego Hotrodzika. Jakby kurde na odwrót Stewie dropnął sobie te y, Crimson Kimono, to jeszcze dwie skrzyneczki i Stewie Crimson Kimono sobie może dropnąć i jest winek, patrzcie. Już się chciałem żegnać, aj nie te rękawiczki, już się chciałem żegnać, a tu jeszcze powalczymy do końca, niestety dropi sobie bot poker, znowu Crimson Kimona. Także no w tym odcineczku się nie udało, ale i tak jesteśmy na plus, także to mnie najbardziej cieszy. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, życzę miłego dzionka i do usłyszenia już w jutrzejszym filmie. Siemaneczko!